Wczoraj zakończyły się Igrzyska Olimpijskie i myślę, że to jest najlepszy czas na ich przeanalizowanie. Na lotnisku w Warszawie powitano naszych medalistów i reprezentację wczoraj, późnym popołudniem. A imprezę urodzinową miało właśnie Anita Włodarczyk, która zdobyła trzeci w historii złoty medal Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Polska zdobyła łącznie czternaście medali. cztery złote, pięć srebrnych i pięć brązowych. Można powiedzieć, że to jest całkiem udany właśnie bilans medalowy ilości. Myślę, że nie ma się czego tutaj wstydzić, absolutnie. Na początku było może trudniej te medale zdobywać, ale potem się rozkręciliśmy i zdobywaliśmy medale na przykład za sztafetę, czy rzucie młotem, chodziarstwie, czy lekkiej atletyce. Myślę, że właśnie największą sensacją była właśnie złoty medal Dawida Tomali w chodziarstwie na koniec tych igrzysk. Myślę, że nikt się tego nie spodziewał, ale jednak udało się ten złoty medal zdobyć właśnie przez Dawida Tomalę. Według mnie najbardziej rozczarowała reprezentacja koszykarzy trzy na trzy, bo tutaj, no tak powiem szczerze, po, po naprawdę mało na niezłym udanym początku byliśmy, walczyliśmy nawet o bezpośredni awans do półfinału i nikt nie spodziewał się, że się nie, nie uda zaawansować chociaż tych ćwierćfinałów. Ale traciliśmy gole w ostatniej dosłownie sekundzie meczu, czy to z Chinami, czy to z Belgią. No, z Belgią, gdybyśmy wygrali ten mecz z Chinami, to prawdopodobnie byśmy awansowali do tego chociaż ćwierćfinału. A tak nie wyszliśmy z grupy i zajęliśmy siódme miejsce tej tabeli. To było dla mnie szok. Byłem pewny, wręcz pewny, że będziemy awansować. Nie można to do półfinałów, ani ćwierćfinałów, ale byłem pewny, że awansujemy, ale tutaj przegrywaliśmy pięć sześć meczów, przegraliśmy z rzędu, no i odpadliśmy już w fazie grupowej z jednym z dwóch zespołów, które odpadli. Wyprzedziła nas nawet reprezentacja Japonii, z którą wiemy dobrze, że wygraliśmy. To były nasze najlepsze igrzyska dla Polaków od dwudziestu lat. Właśnie myślę właśnie, ponieważ tutaj, że w dwutysięcznym roku zdobyliśmy troszeczkę więcej medal. Jed... Jeden więcej medal zdobyliśmy. Ale to był bardzo dobre igrzyska, bo moim zdaniem w Tokio zawsze dobrze gramy. I to właśnie potwierdziło właśnie to, co się stało właśnie na tych igrzyskach.
Polska zajęła siedemnaste miejsce w kwalifikacji medalowej. Najlepszą reprezentacją były Stany Zjednoczone. Zdobyli łącznie sto trzynaście krążków, w tym trzydzieści dziewięć złotych. Myślę, że to jest absolutnie najlepsza reprezentacja e, olimpijska. Myślałem, że to będą jednak Chiny, ale jednak Stany Zjednoczone okazali się potęgą w tych igrzyskach. Powtórzyła się czarna klątwa polskich siatkarzy z poprzednich igrzysk. Odpadli w ćwierćfinale z reprezentacją Francji, przegrywając trzy do dwóch, a wygrali właśnie ten cały turniej olimpijski Francuzi, pokonując w finale Rosyjski Komitet Olimpijski trzy do dwóch. Wiemy dobrze, że Rosja grała pod inną flagą z powodu afery dopingowej. Turniej olimpijski w piłce nożnej wygrali natomiast Brazylijczycy, pokonując w finale Hiszpanów trzy dwa do jednego po dogrywce. A za uwagę dziękuję Karol Wyrzykowski, dziękuję Sportofutbolowski. Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Piszcie w komentarzu, jakie było dla nas największe rozczarowanie i największa niespodzianka tych igrzysk. Czy się w ogóle podobały. Ja się żegnam. Cześć. Do usłyszenia w następnych odcinkach.